Witajcie! W tym odcinku przedstawię wam jednego z najpopularniejszych e-sportowców świata. Będzie nim Ninja, a w tym zestawieniu 30 faktów o nim. Bez zbędnego gadania przechodzimy do oglądania. Tylko zasubskrybujcie jeszcze mój kanał, jeżeli doceniacie moją pracę. Wiem, że wielu z was tego nie robi, a oglądacie moje filmy, także teraz macie na to czas i przechodzimy do faktów. Ninja to tak właściwie Richard Tyler Blevins. Urodził się 5 czerwca 1991 roku w Lake Villa. Dorastał w Chicago. Gdy uczęszczał do high school, musiał zarabiać na swoje zachcianki, stąd jego praca w restauracji. Trwała ona około 3 lata. Rzucił on college po roku chodzenia, niemniej kilka razy zastanawiał się nad powrotem do niego. Ma dwóch braci, Chrisa i Johna. Jeden z nich jest starszy kilka lat od niego, a drugi kilkanaście. Tym samym Ninja jest najmłodszy z braci. Ma 10 milionów i 115 tysięcy osób subskrybujących go na Twitchu. Nierzadko osiąga 100 tysięcy widzów na swoich streamach. Jest również aktywny na Instagramie, ma prawie 9 milionów obserwujących. Na YouTubie posiada konto od 2011 roku. Zebrał na nim łącznie 16 milionów subskrybentów oraz miliard odsłon na swoich filmach, co mogło mu przynieść zyski w wysokości nawet 7 milionów złotych z samych odsłon w przeciągu zaledwie 6 miesięcy. Dziennie przybywa mu średnio 50 tysięcy subskrybujących, a jego filmy oglądane są średnio ponad 4 miliony razy, dzięki czemu jego miesięczny zysk oscyluje w granicach kilku milionów złotych z samego YouTube'a, a przecież ma jeszcze inne źródła dochodów. Te liczby robią mega wrażenie. Oczywiście nie musicie mi wierzyć, chociaż on sam na jednym ze swoich streamów kilka miesięcy temu wspomniał, iż dziennie wyciąga spokojnie 20 tysięcy dolarów z samych streamów. Pieniądze nie wzięły się jednak znikąd. Gdy miał 19 lat, grywał nawet po 14 godzin dziennie, od rana aż do nocy, z przerwami na jedzenie i na sen. Od wczesnych lat dzieciństwa grywał w gry wideo, ale lubił również futbol. Swoją zajawkę do gier komputerowych odziedziczył po ojcu, który również nałogowo w nie grał. Młody ninja w wieku 5 lat stawiał swoje pierwsze kroki w grach na telewizorze, na czymś w rodzaju starego Pegasusa. Niemniej zawsze był on ostatni w kolejce do niego ze względu na swoich starszych braci. Po skończeniu high school zaczął profesjonalnie grać w gry wideo. Wtedy też dołączył do swojej pierwszej profesjonalnej organizacji. Ninja wziął udział i wystąpił w amerykańskiej wersji Familiady. Jeżeli chodzi o jego karierę, można powiedzieć zawodową, debiutował on grając w Halo 3 pod pseudonimem Ninja. Było to w 2009 roku. Streamować zaczął 7 lat temu, bo w 2011 roku na Justin TV. Następnie przeniósł się on na Twitcha. Zaczął on grać w H1Z1, a następnie przeniósł się na Battlegrounds Cloud Unknown. W 2017 roku zaczął streamować Fortnite'a, z którego prawdopodobnie jest znany na całym świecie.
W ciągu zaledwie 6 miesięcy potroił liczbę swoich obserwujących, grając właśnie w Fortnite'a. W kwietniu pobił swój rekord oglądalności podczas swojej imprezy Ninja Vegas 2018, gdzie zgromadził 667 tysięcy widzów na żywo. Było to podczas transmisji z amerykańskim raperem Drake'iem oraz Travisem Scottem. Ninja jest najczęściej oglądanym streamerem Fortnite'a. 17 czerwca 2018 roku Tyler ogłosił, że nawiązał współpracę z Red Bull Esports. Wspominał także w zapowiedzi, że fani mogą rzucać mu wyzwanie podczas specjalnej imprezy Fortnite pod nazwą Red Bull Rise Till Dawn. Było to w Chicago w 2018 roku. Wróćmy jednak do 2010 roku. Na jednym z wydarzeń esportowych w 2010 poznał Jessica Goch. W 2012 roku wygrał turniej w Halo 4. W 2013 roku oficjalnie on i Jessica ogłosili, że są parą. Po kilku latach oświadczył się jej. W 2017 roku wziął z nią ślub. Wróćmy jeszcze na chwilę do 2014 roku, kiedy to miał problem ze swoim okiem z powodu odklejającej się siatkówki. Przeszedł on wtedy operację, a do gry wrócił po niespełna roku. Mówił o tym na jednym ze streamów. Jak widzicie, streamował on wiele gier. Halo 4, Halo Reach, H1Z1 czy PUBG i to dzięki temu wszystkiemu jego imię zaczęło stawać się coraz bardziej znane w świecie e-sportu. W Halo grał profesjonalnie przez aż 6 lat, ale to i tak Fortnite dał mu największy rozgłos, jeżeli spojrzymy na ostatni rok. Można powiedzieć, że w ostatnim czasie jest jednym z najbardziej znanych e-sportowców świata, a jeżeli się według was mylę, dajcie mi znać o tym w komentarzach, napiszcie, kto jest bardziej popularny, a zrobię o nim fakty. Jeżeli chcecie więcej poczytać o tej osobie, to w opisie pod tym filmem zamieszczę wam dwa linki. Są to co prawda linki z zagranicznych stron, niemniej na pewno jakoś sobie poradzicie. W tym odcinku to wszystko, ja żegnam się z wami, do usłyszenia, cześć!